Hejka kochani, pojedźcie ze mną do Niechorza. No ale oczywiście, żeby wszystko było poukładane, zacznijmy sobie od samiuszkiego początku. Zjadłam sobie śniadanko, wyjechaliśmy już, zrobiliśmy sobie przerwę w maku, gdzie zjadłam croissanta i wypiłam Liptona. No i dalej jechaliśmy przez jakieś kukurydze, piękne pola, gdzie widziałam krówki, koniki. No i jak już dojechaliśmy, to przywitał nas takie piękne kwiatuszki przy wejściu. Ale przy wejściu do naszego budynku mieliśmy oczywiście inny kolorek, więc mega cute. No i co? Potem poszliśmy na malutki deserek, gdzie zjadłam mega dobre ciasteczko, w sensie ciasto i lemoniadę. Mega polecam. Powiem Wam, że po sześciu godzinach drogi, jak dostaliśmy pokój, to łóżko było najwygodniejsze na świecie. No i zrobiłam sobie taką fryzurkę. Yy, Poszliśmy na obiad do kolacji, gdzie zjadłam ogórkową i ziemniaczki z surówką. Mega dobre to było. No i w zasadzie potem poszliśmy na plażę, gdzie piłką sobie raczej nie pograłam, bo za duży był wiatr. Poszliśmy na molo, gdzie mega ładne zdjęcia sobie porobiłam. Zjadłam taką frytkę zakręcaną. No i znowu z kuzynką teraz poszłyśmy na molo, gdzie uchwycić zachód słońca. Powiem wam, mega ładnie. No i to tyle. Pa!